No siema, w tym filmie będziemy grać w Kuzyn Clicker. Jestem ciekawa, co kuzyn dla nas uszykował. Okej, to gramy. Okej, najbardziej prawdopodobną opcją jest to, że trzeba zdobyć odpowiednią liczbę punktów. Dobra, więc najprawdopodobniej musimy uzbierać na tego żółwia. Teraz czas sobie poklikać. Teraz ulepszenie. Dobra, teraz kupimy żółwia. Ciekawe, co się stanie, jak na niego kliknę.
Halo.
Słychać mnie?
Halo, okej, więc jesteś w pizzerii i pilnujesz Carlosa.
Okej.
Kamery nie działają, bo nasrałem do systemu kamer.
O nie.
Jeżeli Carlos się obudzi, to masz przesrane. Dosłownie.
Okej.
Hehe. Bo wiesz, nasrałem. Nieważne. Ogólnie nagrywam tą wiadomość, bo mi się nudzi. Mogłeś nie klikać na Carlosa. Ale mleko się rozlało. A Carlos już po ciebie idzie.
O nie.
Biedny mały skurczybyku. Nie wiesz, jak bardzo ci współczuję.
Jezus Maria.